Hej, siemaneczko, ja jestem mrWezyr i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Robocraft i dzisiaj sobie zagramy już po raz drugi na nowej mapie, którą ostatnio dodali. Ale zanim jeszcze przejdziemy do gry, em, w ostatnim odcinku nie wiedziałem, jak zmienić naszego awatara na jakiś własny obrazek z komputera. Wystarczy mieć premium, kliknąć to, pojawi nam się takie tutaj okienko. I tutaj właśnie możemy wtedy wybrać mm, jakieś zdjęcie, które będzie naszym awatarem. Więc to ja już dołączam do gry i zaraz się widzimy na polu bitwy. Dobra, ja już jestem. Em, właśnie jak widzimy, po raz kolejny jestem <laughs> swoim jedynym robotem niestety. Mm, to co, jedziemy. Em, ostatnio jak grałem, znalazłem taką fajną miejscówkę, niestety jesteśmy po złej stronie. Jest ona tam właśnie. Tutaj jest naprawdę fajna miejscówka, gdzie możemy się po prostu ukryć. Nikt nas po prostu nie będzie widział. Oczywiście musimy to tak zrobić, aby nikt nas wi- nie widział, ale naprawdę fajna miejscówka. Tutaj spróbujemy od... Kurczę, nie mogę się zmieścić. Od boku jakoś ich zaatakować. Od tyłu bardziej. Ty, tutaj tekstury, tutaj tekstury są przenikalne. Chyba odkryłem jakąś ciekawostkę nową. I jo, już wygrywamy. Tu nie. To, <laughs> to taka nowa ciekawostka. Rury są przenikalne, ale tylko tutaj. Dobrze, i teraz możemy zacząć. Kurczę, już od razu muszą nas z tego jechać. A i coś mi się ze sterami stało i to bardzo, bardzo coś. Jest to bardzo, bardzo złe, nie podoba mi się. Okej. Pierwszy, pierwsze koty za płoty. Tutaj teraz możemy, może go tutaj jakoś jeszcze dobijemy, ale nie sądzę, bo o, zaraz mało życia mu zostało, ale z... kurczę, z czego on tutaj? Nie. Ty mi... Same wnętrzności mi... Ja, wypatroszył mnie. On mnie wypatroszył. Ze wszystkich... Ło, co to jest? Jej. Gdzieś mam słabe punkty, to bardzo słabe, chyba tutaj na, gdzieś na boku będę musiał to poprawić. Jej, co to... Nie.
Co to w ogóle było? Już, już kurczę, ze snajperki ob- oberwałem jeszcze. Jejku. I to będzie naprawdę ciężki mecz. Okej, już nie może za bardzo fruwać. Ja zaraz też nie będę mógł. O nie, no. I po co ja się tak pakuję w takie rzeczy? Masz działka leczące? Bo ja mam. No i nie. Ale nie fart. Kurczę. A dzisiaj mi tak fajnie szło. Nie, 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 nie. Nie masz prawa go zniszczyć. O nie, przesadziłeś, stary, przesadziłeś. Już, już się, już u mnie nagrabiłeś. To nie fair, to ma być walka jeden na jeden, a nie dwóch na jednego. Tutaj nie widziałem, czy mi się zdawało? Tak, tego snajpera nie lubię. Kurczę, tutaj nie ma zgrania w tej drużynie w ogóle. No i już zaraz padnę. A ja, no... Jak oni celują, że mi same wnętrzności wylatują, a potem spadam, a potem... A potem ginę. No nie, no. Nie, to ten, tak jak myślałem, to ten dostał, ale za słabo. Kurczak, trudno się z tego celuje. Przynajmniej nie mają rakiet. One są chyba najbardziej wkurzające. Jest jedna osoba zabita. O nie. A ja się specjalnie starałem mu tutaj pomóc, a on sobie po prostu tak jakby nigdy nic sobie się przeteleportował. Ty. Okej, i... Oj, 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 oj. Tutaj prawie wpadłem na tamtego.
Okej. Dwa zabójstwa. Już, już myślałem, że ktoś sobie wyszedł po prostu z gry. Byłoby naprawdę kiepsko. I co bijesz mojego kolegę? Zabijcie go tutaj, bo nie chcę wam tutaj statów psuć. <laughs> To wcale nie dlatego, że prawie zginąłem. I seria. <laughs> Ale go, ale się na niego wpakowałem. W sumie to i dobrze. Mamy tu jeszcze szansę wygrać. Niewielką, ale zawsze jakaś jest. Dopiero teraz nasz team wszedł w taki bardziej... taki lepszy rytm. Niewielkie zgranie, ale jest. Kurczę, nie, nie cierpię tego działka. Jeszcze tylko z nalotu mogę to robić. Okej, i po nim, jest po nim już. Okej. Trzy zabójstwa. Jeszcze nas ani razu nie zabili, odkąd nam idzie tak dobrze. Utrzymujemy się na stałej pozycji. I dobrze, tak, i tak ma być. Jedziesz go, jedziesz. Co? Co on zrobił? Jak on się tak szybko uleczył? A, chyba że... Chyba że on ma... Nie jestem pewien, czy mówię dobrze, więc... Możliwe, że ma... Mm, dawniej e, były te klocki, które zwiększały naszego... naszą pojemność klocków, to C P U nasze. No, okej. I teraz to jest chyba, że jak się to wybierze, to nas to leczy. A to taki myk. No to nie wiedziałem o tym. Okej, czterech zabitych. Tutaj śmigło mu odtrzep. On też to ma? Czy to właśnie tylko w bazie jest? Będę musiał o tym poczytać, bo Nie, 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 nie możesz, nie możesz. Prawie wyrównaliśmy z wami, nie będę osobą, która pogorszy po raz kolejny stat, staty zespołu. Okej, jeszcze żyje. Tutaj musimy się obrócić. Poleczymy go. Okej, i teraz jedziemy z nalotem. Jakby nie ta osoba, ta niewidzialna, to byłoby naprawdę kiepsko z nami. Ale ty, mocne. M- mocne ma ta działka. Taką serię dostał. O, pięciu zabitych. Taką serię wtedy dostał i jeszcze żyje? Naprawdę coś się chyba <laughs> zmieniło, czy nie mam jeszcze pojęcia. I tutaj seria. Prosto w działko. I kolejny raz prosto w działko. Okej. I padasz, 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 padasz. Okej. Ale musimy teraz jako, jakkolwiek uciec. Jakkolwiek uciec, jakkolwiek, szybciej. No nie, nie wznoś się, nie wznoś się, proszę. Nie. I nie, przeze mnie przegraliśmy, nie. Nie wierzę. Ale dobra. Eee, dostaniemy tylko brązową paczkę. No nie, w takim momencie zginąć. dziewiętnaście do dziewiętnastu i puf. Białe klocki. Bardzo mi się przydadzą, bardzo, i to mówię wam, bardzo przydadzą. Gdyż mam ich tak strasznie mało. No dobra, no to może przejdźmy do kolejnej rundy i widzimy się za chwilę. I witam was po raz kolejny. Znowu jesteśmy na tej samej mapie, na tym samym trybie gry. Może tym razem wygramy to, bo naprawdę nie wiem, co się wtedy działo. Był naprawdę wyrównany mecz.
This is team deathmatch. Kill the enemy team to win. The first team to reach the target total wins.
Jesteśmy znowu po tej stronie i nie mogę się tak fajnie skampić tam z tyłu, bym wam pokazał, jak to dobrze mieć taką kryjówkę. Coś niepotrzebnie tak właśnie wychodzę z przodu, bo... Oj, co on taki szybki jest? Jejku.
Taki szybki. Zaskoczył mnie. To bardzo zaskoczył. I będę chyba musiał sobie robota zmienić, bo on jest naprawdę albo słaby, albo ja mam dzisiaj jakiś kiepski dzień. No nie, zaraz mnie pod bazą zniszczą, no. Wnętrzności mi odpadły. O, medyk, dawaj, dawaj, medyk, da. Niech to. I... Masz, masz, zaraz cię zniszczę, zoba... Nie. To S M G jest naprawdę takie dobre, czy mi się zdaje? No i już. Nie, on teraz... Kurde, tam jest niewidzialny. Dobra, śmigła, masz po śmigłach. Teraz możemy go... Okej, przynajmniej go trafiłem. Wystarczy mi... <laughs> No nie. Znowu. Nawet nie mam jak... No nie goń mnie, nie goń mnie. Nie goń mnie, proszę cię, nie goń mnie. Nie chcę być goniony. Okej. Wyleczony, wychilowany. Jeszcze nie do końca, ale jest, zawsze coś tam jest. Ja zginąłem, ale przynajmniej ocalę kogo. Tak, i już. O Boże. Co tu się wyprawia? Okej, dwóch, dwóch zabiliśmy jako drużyna. Jakby nie te rakiety, to byłoby naprawdę kiepsko z nami. Jakby nie to, że ktoś sobie tutaj rakiety włożył. Okej, jesteśmy już w pełni zdrowi. Teraz możemy lecieć z porządną serią. Niekoniecznie na niego, bo niego nie trafimy, ale... Jakby się... Nie wiem, jak tam ten typiarz się nazywa. Jakby się tamta osoba zainteresowała właśnie tym S M G latającym, to byłoby znacznie lepiej. Teraz tutaj leczymy spokojnie.
A mnie to, to już nie łaska poleczyć? Ja tutaj ledwo zipię, a ty tylko jego leczysz? Weź może drugi przycisk. Poużywaj trochę. W sumie też go tylko leczę. I seria. I druga. I mamy pierwsze zabójstwo w czwartej minucie meczu. No, kiepsko powiem wam. Naprawdę, naprawdę kiepsko. Tutaj nas kurczę niszczą z powietrza. O, właśnie o to chodziło, żeby... Okej. Jest dobrze. Zniszczyliśmy według mnie najsilniejszego z graczy, jak na razie tutaj. Ale myślę, że też to przegramy. Ale nie, ale nie wolno tra- tracić, tracić tej nadziei. Nie wolno tracić nadziei. Musimy to wygrać. Zobaczycie, wygramy to jeszcze. <laughs> No lecz mnie. Masz mnie leczyć. Nie tylko, że ja ciebie. Medyk. Zaraz ja zginę, a on nie umie leczyć, czy co? I bez działek zostałem, w ogóle bez działek. No niestety zginął. No nie no, jakiś latający znowu. No nie, hehe. Medyk, gdzie ty kurde jesteś? No drugi przycisk dajesz, o właśnie tak, lecz mnie, lecz, lecz mnie, tylko jeszcze, okej, mam działko. Oj, dostałem mocnego kopa. Tak właśnie, jest dobrze. Jest coraz lepiej. Jest już coraz gorzej. Oni pięć, trzy, dwa, dwa, jeden, my trzy, zero, jeden, jeden, jeden. W takim tempie to wygrają chyba przed czasem jeszcze. I coś mi się ze skręcaniem stało. Tylko teraz mnie nie traf. Prosiłem, tylko mnie nie traf. A raczej mówiłem.
Okej, mogę już sobie jak bardziej podlecieć. Dostał, ale ja też dostałem i to ja chyba dostałem mocniej. Nawet nie będę tego <laughs> komentował, co tutaj się, się dzieje w ogóle. To nie jest gra, to jest rozruba z ich strony. No co? A ten dalej się trzyma. Normalnie jak nigdy nic. Okej. Dwa zabójstwa. To z tego, że na farcie. No i po co mi zabrałeś? Po co mi zabrałeś? Teraz raz dostaniesz za swoje. Oczywiście na moją niekorzyść. Okej. I niepotrzebnie skaczę, ale ja teraz tam polecę. Nawet nie będę musiał. Już go zabili. Złapał całą serię. Prawie full H P. Don't die. Łatwo mu mówić. <laughs> Drugi najlepszy medyk. No nie jest to jest dobrze. Naprawdę nie jest dobrze. I chyba tym naprawdę smutnym dla mnie zakończeniem. Tak, bardzo smutnym, bo jeszcze nawet Rera nie dostaliśmy. Zakończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że jeszcze już jutro powinien się pojawić kolejny odcinek. Myślę, że w którym już wygramy. A może nawet będziemy mieli nowego robota. Cześć.